Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy specjalne wydarzenie. Jak widzicie, jestem na survivalu i mam nieznane narzędzia. Do tego łuk, który nie potrzebuje strzał, a generuje to. Ci, którzy nie znają tego modu, to Avaritia. Mam taką zbroję. No i te rzeczy. Na przykład pokazać wam, co to może zrobić. To. A to kopię ultra szybko, tak samo jak to. A to nie chcecie wiedzieć. Zgadliście. Dokładnie to. Kosi cały poziom. W promieniu kilku bloków. Tak myślę, że tutaj zaczniemy. Myślę o tym, żeby tutaj zacząć budować naszą bazę. Zbiorę trochę surowców i zaczynamy. Wykoszę te liście, bo wyglądają nieładnie. Mam ultra prędkość, tyle na odrzut i tyle do zbroi. To daje mi możliwość latania, to noktowizja, a to ja nic. I jak widzicie, mam animowane. Widzicie, jak ruszam? I spójrzcie choćby na oczy lub na miecz. Mają zintegrowany tekst. Dzięki tym przedmiotom mogę przetrwać wszystko, nawet upadek. Widzicie? Epoka kamienia. Chyba epoka kopania szybciej niż światło. Idzie.
W ogóle mam niesamowitego laka. Ale tak w ogóle to co pewien czas mogę sobie wybrać darmowy przedmiot z kreatywnego. Albo pousuwać. Mam niesamowitą prędkość i sami zobaczcie, co się robi. Mam szczęście 5 wbudowane. I myślę, że tutaj zaczniemy budowę. Pamiętajcie, że to jest serwer. Jeśli osiągniemy odpowiednią ilość subskrybentów i zacznę zdobywać pieniądze, to na utrzymanie serwera, to będziecie mogli grać. Długo mi zajęło przygotowanie tego odcinka, ponieważ długo mi zajęło szukanie moda Avaritia na nową wersję, by nie mieć koszmarnego wyglądu. W ogóle mamy zimowe Happy Days na serwerze, jeśli go otworzę, co oznacza, że osoby, które mają ode mnie uprawnienia operatorskie, mogą wybierać do 2 staków przedmiotów dowolnych. Nie są ograniczone do jednego tego samego. A na ten odcinek każdy, kto dołączy, dostaje. Ten serwer będzie mieć dopisek, ale nie będzie sponsorowany. Czasami ta hiperprędkość przeszkadza.
To będzie główne wejście. Nie muszę dbać o drzwi na ziemi ze względu na tą zbroję. I najlepsze jest to, że mam nieskończoną wytrzymałość. I widzicie, jak się postarali twórcy? Co prawda to jest wersja Neo, która ma trochę bugów. Wziąłem tą najlepiej dopracowaną, żeby było ich jak najmniej. Wyobrażacie sobie, że na jednej zbroi może nie latać? Ściągnąłem też Just Ignore Items, żebyśmy mogli patrzeć na takie rzeczy. I tutaj zaczynają się rzeczy Avaritia. Na przykład to. Widzicie? Extreme Crafting Table. Infinity Catalyst, Neutron Ingot, 4 Crystal Matrix Ingot i mnóstwo Infinity Ingot. Ma to zbagowaną teksturę. A zobaczę na te. Jest to wyzaklinane na maksa. Te się też tworzy na Extreme Crafting Table. To wymaga wełny. Tu potrzebny jest ten Crystal Matrix Wool. Zobaczcie. Tutaj potrzeba aż dwóch katalizatorów. Tutaj Crystal Matrix Block. Tutaj też, a nawet tutaj. Record Fragment. O, Diamond Lattice. Neutron Pile. Neutron Nugget. Neutronium Ingot. Infinity Catalyst. Sporo rzeczy. Ultimate Stew i Cosmic Meatballs.
Mam nawet Endest Pearl. Infinity Ingot. Infinity Block. Endest Pearl. Widzicie, że go tu potrzeba? No ja tworzę czarną dziurę. Tutaj z bloku robicie Singularity. I wyobrażacie sobie, tutaj potrzeba każdej. Nawet neterytowej. Ultimate Stew. Cosmic Meatballs. Widzicie, jakie te rzeczy są drogie? A strasznie się przydają. A te rzeczy są strasznie ładne. Na przykład Compressed Crafting Table, Double Compressed Crafting Table i Extreme Crafting Table. Neutronium Compressor, Neutronium Collector, Infinity Chest. Ma niemal nieskończoną ilość przechowywania. Widzicie, jak się ta noktowizja przydaje? W dodatku dzięki temu, że twórcy się bardzo zaangażowali, to poprawili noktowizję. Co prawda na wersji Neo jest trochę mniej, no i ciągle zostają niektóre bugi z wersji Minecrafta, ponieważ to nie jest oficjalna wersja moda, tylko zrobiona przez gościa jakiegoś tam lub zespół, którzy chcieli grać w tego moda. O, i widzicie, jakiego mam jump boosta? A poza tym to zadaje nieskończoność obrażeń. Niszczyciel światów to trafna nazwa moim zdaniem.
Wrócę do was, gdy zdążę wydrążyć trochę. No i będę musiał wziąć chyba trochę pożywienia z kreatywnego. Jak sami widzicie, jeśli na świecie mamy administratorów z tym lutem, to nie można uciec. Chodzi o to, że są bez and ban i tak dalej, ale i tak cię zabiją. A właściciel na pewno może ci dać unbana. To duża, gładka prędkość odrobinę utrudnia życie, ale też znacząco ułatwia. Gdyby każdy budowniczy miał dostęp do tych przedmiotów, budowanie nigdy nie byłoby łatwiejsze. Całe szczęście prędkość podczas shiftowania się nie zmieniła. Tak się pozyskuje mięso. W dodatku chcę wam coś pokazać. Te strzały działają nawet pod wodą i znikają. Dobra. I już za minutę dostaję od serwer pozwoli mi na zmianę trybu gry. Na dwa staki. Potem muszę wyłączyć w przeciwnym razie. Myślę, że wezmę trochę jedzenia i wiaderko lawy.
O, jest. Dostałem powiadomienie. Tak, weźmy style. 30 sekund. Gdzie jest lawa? Jest. Muszę mieć tutaj zawsze. O! Właśnie się wyłączyło. I w ogóle widzicie, co się stało z Endermanami? Nie renderują tych strzał. Więc jeśli macie ten łuk, nic wam nie jest straszne. Skórka Steve'a dziwnie w tym wygląda, ale obiecuję, że prace nad nową skórką są już w toku. Chodzi mi o to, że zostały rozpoczęte. To mamy żarełko. Ostateczna potrawka. Daje mi regenerację 2 na 5. Następną rzeczą, jaką wezmę, jest Infinity Chest. <laughs> Dla niej sortery są niepotrzebne. Nie trzeba budować dużych hal z tym modem na przechowywanie. Wystarczy wam mnóstwo tych skrzyń, mnóstwo olejków. Z nimi możecie przechowywać każdy przedmiot w grze. Dlatego umieszczę link w opisie filmu. Jeśli zdobędę więcej niż jednego lajka, jedno polubienie. Wiecie, subskrypcje znacznie przyspieszają postęp w kierunku serwera, ponieważ to jedno z wymagań do zarabiania z YouTube'em. A ja będę większość wydawać na serwer. W ogóle i tak, żeby zaoszczędzić i żebym nie musiał mieć naprawdę dużo wyświetleń, mieć serwer na Specjalnej firmie. Uprzedzam, że ona nie będzie sponsorować. Nie powiem wam więcej, bo ta firma mnie nie sponsoruje. I na razie koniec. Na ten odcinek chyba wystarczy. Pa.